Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przejdziemy do głównych instrumentów. Kontrakty na indeks S&P 500 przekroczyły opór na poziomie 2073 i 2080. A więc mamy przekroczenie oporu na poziomie 2080. Na rynku jest dosyć duża euforia wynikająca z ostatniego sondażu, z którego wynika, że szanse na pozostanie tej Wielkiej Brytanii w Unii są większe. No i może się okazać, że po prostu rynek już zrobił dołek i nie będzie schodzić na ostatnie dołki. Ważne wsparcie jest na poziomie 2073. Jeśli rynek miałby spadać, musimy przebić się przez poziom 2073. Na DAX-ie mamy duży ruch w górę. <clears throat> Przekroczyliśmy opór na poziomie 9800. W krótkim terminie <clears throat> możliwe cofnięcie i najprawdopodobniej, <clears throat> jeśli rynek utrzyma się na tych wysokich poziomach, dalej możemy mieć wzrosty na polskim rynku, też ruch do góry, potem jakieś cofnięcie prawdopodobnie i potem jeszcze jakiś kolejny ruch do góry. Euro-dolar poszedł mocno w górę. Zaatakowaliśmy nawet poziom 1.1340. <clears throat> Myślę, że teraz w krótkiej perspektywie możliwe jest jakieś cofnięcie, wsparcie na poziomie około 1.13. Na dolarze do złotego mamy poważniejszy ruch w dół. Zeszliśmy na 3,86, 5 i teraz mamy jakieś odbicie. Teraz tak, na złocie. Na złocie mamy ruch do dołu i tutaj wydaje się, że powinniśmy mieć poważniejszy ruch <clears throat> w dół. Co najmniej spadkową trójkę powinniśmy zobaczyć z tego szczytu <clears throat> na poziomie prawie 1319 i ropa. To z kolei mieliśmy silny ruch do góry, prawdopodobnie czeka nas cofnięcie, potem odbicie, znaczy cofnięcie, potem jeszcze jeden ruch do góry, tak aby z tego dołka zobaczyć wzrostową trójkę i potem oczekiwałbym jeszcze o ruchu <clears throat> na południe z pogłębieniem tutaj tego dołka. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na 17:30 na szkolenie otwarte. Do usłyszenia.